Witam Was wszystkich na kanale TeaTimeStop na odcinku z serii przewodników po postaciach z Wuthering Waves. W dniu dzisiejszym będę omawiać postać Jiyan, tak więc zaczynajmy. Jiyan, postać pięciogwiazdkowa żywiołu Aero. Broń Brow Blade. Jiyan to potężny wojownik zadający obrażenia obszarowe, który wchodzi w tryb Qinglong. Aby uwolnić swój prawdziwy potencjał, oto analiza jego mocnych i słabych stron. Mocne strony. Niesamowita moc w trybie Qinglong. Po wejściu w tryb Qinglong za pomocą wyzwolenia rezonansu, Jiyan zadaje olbrzymie obrażenia obszarowe i staje się niemal niepokonanym wojownikiem. Doskonały do walki z grupami wrogów, dzięki swoim potężnym atakom obszarowym, Jiyan świetnie radzi sobie z wieloma przeciwnikami jednocześnie. Relatywnie proste kombosy, kombinacje ataków Jiyan są łatwe do opanowania, co czyni go postacią przystępną dla graczy o różnych poziomach doświadczenia. Słabe strony. Zależność od regeneracji energii. Aby regularnie wchodzić w tryb Qinglong, Jiyan potrzebuje statystyk dodatkowych zwiększających regenerację energii. Upewnij się, że twoje echa zapewniają mu wystarczającą ilość regeneracji, aby mógł w pełni wykorzystać swój potencjał. Uzależniony od trybu Qinglong, większość obrażeń Jiyana pochodzi z ataków wykonanych w trybie Qinglong. Poza tym trybem jego siła rażenia jest niższa. Ogólnie Jiyan to potężna postać zadająca obrażenia obszarowe, szczególnie niebezpieczny w trybie Qinglong. Jednak wymaga odpowiedniego doboru ech i wsparcia drużyny, aby móc ciągle utrzymywać ten tryb. Mimo to, że jest to wartościowy wybór dla graczy szukających postaci do walk z grupami przeciwników. Oto omówiono jego skille i umiejętności. Basic Attack wykonuje do 5 kolejnych ataków, zadając obrażenia Aero. Heavy Attack zużywa wytrzymałość, aby wykonać potężny atak pchnięcia zadający obrażenia Aero. Heavy Attack Abyssal Slash zwolni atak podstawowy podczas ciężkiego ataku, aby rzucić Abyssal Slash po zakończeniu ciężkiego ataku, zadając obrażenia Aero. Heavy Attack Windborne Strike przytrzymaj atak podstawowy podczas ciężkiego ataku, aby rzucić Windborne Strike po zakończeniu ciężkiego ataku, zadając obrażenia Aero. Mid-Air Attack zużywaj wytrzymałość, aby wykonać atak zanurzeniowy w powietrzu, zadając obrażenia Aero. Po ataku użyj ataku podstawowego, aby wykonać kolejny atak, zadając dodatkowe obrażenia Aero. Mid-Air Attack Banner of Triumph. Po rzuceniu w powietrzu silnego ataku Windborne Strike lub umiejętności rezonansu Wind Quill, Jiyan może wykonać atak powietrzny zadający obrażenia Aero. Dodge Counter. Użyj ataku podstawowego po udanym uniku, aby zaatakować cel, zadając obrażenia Aero. Resonance Skill Wind Quiller. Doskocz do przodu na określoną odległość, zadając obrażenia Aero, możesz rzucić w powietrzu.
Resonance Liberation Emerald Storm Preludium. Po użyciu Emerald Storm Preludium Jiyan wchodzi w tryb Qinglong. Qinglong Mode. Jiyan zwiększa anti-interrupt, atak podstawowy, ciężki atak i dodge counter zostają zastąpione przez Heavy Attack Lance of Qinglong. Heavy Attack Lance of Qinglong. Wykonaj do trzech ciągłych ataków, zadając obrażenia Aero uznawane za obrażenia od ciężkiego ataku. Intro Skill Tactical Strike. Jiyan dźga cel z powietrza, zadając obrażenia Aero. Outro Skill Discipline. Kiedy ciężki atak następnej postaci lub innej postaci z pobliskiej drużyny, która aktywuje umiejętność Outro, trafi w cel, Jiyan przywoła Qinglong, aby przeprowadzić skoordynowany atak, zadając obrażenia Aero równe 313,40% ataku Jiyana. Atak ten trwa 8 sekund i może zostać aktywowany raz na jedną sekundę, maksymalnie dwa razy. Forte Circuit Qinglong Adward. Jeśli Jiyan ma 30 lub więcej determinacji, zużywa 30 determinacji, aby zwiększyć obrażenia umiejętności rezonansu Wind Queller o 20%. Kiedy Jiyan jest w trybie Qinglong, obrażenia umiejętności Resonance Queller wzrastają 20% i nie zużywają już determinacji. Resonance Liberation Emerald Storm Finale. Podczas rzucania Resonance Liberation Emerald Storm Preludium, jeśli Jiyan ma 30 determinacji lub więcej, zużyje 30 determinacji, aby rzucić Emerald Storm Final. Zadając obrażenia Aero uznane za obrażenia od ciężkiego ataku, Emerald Storm Final można rzucić w powietrzu na małej wysokości. Resolve. Jiyan może utrzymać do 60 determinacji. Jiyan zyskuje determinację, gdy jego normal attack Long Lance trafia w cel, zyskuje wtedy determinację oraz gdy Intro Skill Tactic Strike trafia w cel. Jeśli Jiyan nie trafi w cel w ciągu 15 sekund, jego determinacja będzie stopniowo spadać. Inherit Skill Heavenly Balance. Po rzuceniu Intro Skill Tactic Strike atak Jiyana wzrasta o 10% na 15 sekund. Inherit Skill Tempest Taming. Kiedy ataki trafiają w cel, Jiyan Critic Damage wzrasta o 12% na 8 sekund. Efekt wszystkich węzłów sekwencji. S1. Benevolence. Umiejętność rezonansowa Wind Queller może być użyta o jeden raz więcej. Przy użyciu umiejętności rezonansowej Wind Queller koszt determinacji jest zmniejszony o 15. S2. Versatility. Po użyciu umiejętności Intro Tactic Strike Jiyan zyskuje 30 determinacji, a jego atak wzrasta o 28% na 15 sekund. Efekt ten może być wywołany raz na 15 sekund. S3. Spectation. Przy użyciu umiejętności rezonansu Wind Queller, Resonance Liberation Emerald Storm Preludium, umiejętności Resonance Emerald Storm Final lub umiejętności Intro Tactical Strike, Critical Rate Jiyana wzrasta o 16%, a Critical Damage o 32% na 8 sekund.
Prudence. Przy używaniu Resonance Liberation Emerald Storm Preludium lub Resonance Liberation Emerald Storm Final bonus obrażeń ciężkiego ataku wszystkich członków zespołu wzrasta o 25% na 30 sekund. S5 Resolution. Mnożnik obrażeń umiejętności Outro Discipline wzrasta o 120%, gdy ataki Jiyana trafiają w cel, jego atak wzrasta o 3% na 8 sekund, kumulując się do 15 razy. Efekt ten jest natychmiast maksymalizowany po użyciu umiejętności Intro Tactic Strike. S6 Fortitude. Za każdym razem, gdy używany jest ciężki atak, umiejętność Intro Tactical Strike lub umiejętność Resonance Wind Queller, Jiyan zyskuje jeden stack momentum, kumulujący się do dwóch razy. Resonance Liberation Emerald Storm Final zużywa całe momentum, a każdy zużyty stack zwiększa mnożnik obrażeń Resonance Liberation Emerald Storm Final o 120%. Ranking najlepszych broni dla Jiyana. Jiyan to potężny wojownik zadający obrażenia obszarowe, który wchodząc w tryb Qinglong, aby uwolnić swój potencjał, poniżej przedstawiam ranking broni od najlepszych do najmniej pożądanych. Verdante Summit zwiększa premię od obrażeń wszystkich atrybutów rezonansu o 12%. Za każdym razem, gdy zostanie rzucona umiejętność intro lub wyzwolenie rezonansu, zwiększa premię do obrażeń od ciężkiego ataku o 24%. Kumuluje się to dwa razy, efekt ten trwa 14 sekund. Ta broń idealnie pasuje do Jiyana, ponieważ zwiększa jego obrażenia od wszystkich atrybutów rezonansu, ważne w trybie Qilong, oraz dodatkowo wzmacnia ciężkie ataki, które są jego najsilniejszym narzędziem w tym trybie. Lustrous Razor. Zwiększa regenerację energii o 12,8% po wydaniu umiejętności rezonansu, zwiększa do obrażenia wyzwolenia rezonansu o 7%, kumuluje się do dwóch razy, efekt ten trwa 12 sekund. Może być dobrym wyborem, jeśli twoja drużyna ma problemy z regeneracją energii dla Jiyana. Jednak priorytetem powinno być wzmocnienie obrażeń Jiyana w trybie Qilong, a nie sama umiejętność rezonansu. Autumn Trace zwiększa atak o 4% po zadaniu obrażeń ataku podstawowego lub obrażeń ciężkim atakiem. Kumuluje się to do 5 razy, efekt ten trwa 7 sekund i może zostać aktywowany jeden raz na jedną sekundę. To dobra alternatywa, jeśli nie masz Verdant Summit. Zwiększa atak Jiyana, ale nie oferuje dodatkowych efektów bezpośredniego wpływających na tryb jego Qinglong. Helios Cleaver. W ciągu 12 sekund po uwolnieniu umiejętności rezonansu zwiększa atak o 3% co 2 sekundy, kumuluje się do 4 razy. Gdy liczba ładunków osiągnie 12, wszystkie ładunki zostaną zresetowane w ciągu jednej sekundy. Może być bronią niszową, ponieważ wymaga aktywnej gry rezonansem, a Jiyan głównie skupia się na trybie Qinglong.
Guardian Bloodbraid. Zwiększa premię do obrażeń od ataku podstawowego i ciężkiego ataku o 12%. Oferuje prostą premię do ataku i obrażeń od ciężkich ataków, ale nie jest tak efektywna jak Verdant Summit, która dodatkowo wzmacnia obrażenia w trybie Qinglong. Broadblade of Night. Po użyciu umiejętności intro zwiększa atak o 8% na 10 sekund. Słaby wybór, ponieważ krótkotrwałe wzmocnienie ataku po użyciu umiejętności intro nie jest tak pomocne jak stałe wzmocnienie w trybie Qinglong. Najlepsze statystyki ech dla Jiyana. Koszt 4. Critic Rate lub Critic Damage. Wybór między nimi zależy od tego, jakie echa posiadasz lub jakie statystyki udało Ci się już uzyskać. Jeśli Twoje echo zapewnia Ci już sporo Critic Rate, wybierz Critic Damage, aby zwiększyć obrażenia krytyczne i odwrotnie, jeśli masz dużo Critic Damage, priorytetem powinno być Critic Rate, aby częściej zadawać trafienia krytyczne. Koszt 3. Obrażenia Aero. Zwiększa obrażenia od umiejętności Jiyan opartych na żywiole Aero. Koszt 1. Atak procent. Zwiększa ogólny atak Jiyana. Statystyki dodatkowe. Regeneracja energii, najważniejsza statystyka dodatkowa dla Jiyana, pozwala mu szybciej przywracać energię rezonansu, aby móc częściej wchodzić w tryb Qilong i zadawać potężniejsze obrażenia. Critic Rate zwiększa szanse na zadawanie trafień krytycznych, co znacznie podnosi obrażenia Jiyana. Critic Damage zwiększa obrażenia zadawane przez trafienia krytyczne. Wybór między Critic Rate lub Critic Damage zależy od tego, jakie statystyki głównie udało Ci się uzyskać na czterokosztowych echach. Atak procent zwiększa ogólny atak Jiyana, a co za tym idzie jego obrażenia bazowe. Flat Attack najmniej pożądana statystyka dodatkowa, ponieważ zapewnia najmniejszy wzrost ataku. Ranking najlepszych zestawów ech dla Jiyana. Sierra Gale 5 sztuk i Feilian Beringal, jeżeli chodzi o umiejętność. Pełen zestaw Sierra Gale zwiększa obrażenia od ataków Aero Jiyan, a użycie umiejętności intro dodatkowo wzmacnia te obrażenia. Umiejętność Echa Feilian Beringal bezpośrednio zwiększa obrażenia od ataków Aero i ciężkich ataków Jiyana, co czyni je najlepszym wyborem dla maksymalizacji jego potencjału. Zestaw Sierra Gale 2 sztuki i Liberging Tune 2 sztuki plus umiejętność Feilian Beringal to druga najlepszy zestaw, jeśli nadal zbierasz echa i nie masz jeszcze pełnego zestawu Sierra Gale z dobrymi statystykami dodatkowymi. Możesz połączyć je z Lingering Tunes. Echa Lingering Tunes również zwiększają obrażenia od umiejętności Jiyan, chociaż nie tak efektywnie jak pełen zestaw Sierra Gale. Sierra Gale 5 sztuk i Cyan Feather Heron. Jest to opcja budżetowa. Cyan Feather Heron jest najtańszą alternatywą, która oferuje obrażenia Aero i możliwość przerywania umiejętności specjalnych wrogów. Jednak nie zapewnia bezpośredniego wzmocnienia obrażeń od ataków Jiyan, przez co jest mniej polecany niż pozostałe zestawy. Priorytet drzew umiejętności. Resonance Liberation. Najważniejszy priorytet. Większość obrażeń Jiyana pochodzi z jego Resonance Liberation. Ulepszenie Resonance Liberation zwiększa obrażenia ciężkiego ataku podczas trybu Qilong.
Umiejętność rezonansu, wysoki priorytet. Umiejętność rezonansu Jiyana powinna być rozwijana równolegle z Forte Circle, ponieważ są one drugorzędnymi źródłami obrażeń. Skup się na tym i Forte Circle po ulepszeniu Resonance Liberation Jiyana. Forte Circuit wysoki priorytet, ponieważ dodaje ono dodatkowe obrażenia do Resonance Liberation, jeśli Jiyan ma wystarczająco dużo stacków determinacji. Atak podstawowy jest to niski priorytet. Ciężkie ataki Jiyan z ataku podstawowego i Liberation Forte różnią się. Zalecam najpierw ulepszyć jego Resonance Liberation, ponieważ tam pochodzi większość jego obrażeń. Atak podstawowy oraz wraz z umiejętnością intro powinny być ulepszane na końcu. Przykładowe drużyny. Drużyna dla początkujących free to play. Main DPS Jiyan, Sub DPS Yangyang, wsparcie Baizhi lub inny bohater leczący. Ta drużyna jest łatwo dostępna dla nowych graczy. Yangyang zapewnia Jiyanowi energię rezonansu, dzięki czemu może on szybciej używać wyzwolenia rezonansu i wejść w tryb Qilong. Jej umiejętność wyzwolenia rezonansu może grupować mniejsze grupy, co ułatwia Jiyanowi zadawanie obrażeń obszarowych. W trzecim miejscu możesz umieścić Baizhi lub innego bohatera leczącego, jeśli takiego posiadasz. Baizhi zapewnia drużynie dodatkowe leczenie i wzmocnienie. Drużyna Jiyan skoncentrowana na ciężkich atakach. W tej drużynie Jiyan pełni rolę main DPS-a, a Verina i Mortefi zapewniają mu wzmocnienie składu. Main DPS Jiyan, sub DPS Mortefi, wsparcie Verina. Verina zapewnia całej drużynie leczenie i wzmocnienie ataku, co pozwala Jiyan zadawać znacznie więcej obrażeń. Mortefi dodatkowo zwiększa obrażenia od ciężkich ataków Jiyan. Inne polecane postacie. Aalto sub DPS, umiejętność intro Aalto może wzmocnić obrażenia Arrow zadawane przez Jiyan. Yangyang sub DPS może grupować wrogów swoim ultimate i przywracać energię rezonansu Jiyan dzięki umiejętności Outro. Baizhi wsparcia, bezpłatna postać zapewniająca potężne leczenie. Sanhua świetnie sprawdza się w szybkim przełączaniu się między postaciami i generowaniu energii, a jej S6 zapewnia kolejny sposób na zwiększenie potencjału obrażeń drużyny. Efekt ten zwiększa atak wszystkich członków drużyny o 10% na 20 sekund i może się kumulować do dwóch razy. Efekt ten uruchamia się po detonacji lodowego pryzmatu lub lodowca. Przykładowa rotacja: Intro, Resonation Liberation, Resonation Skill, Heavy Attack Lance of Qilong P1, Heavy Attack Lance of Qilong P2, Heavy Attack Lance of Qilong P3, Heavy Attack Lance of Qilong P1, Heavy Attack Lance of Qilong P2, Basic Attack P5, Resonance Skill, przełączenie, anulowanie po pierwszej części uderzeń, Outro. I to wszystkie informacje na temat Jiyan. Mam nadzieję, że będą Wam pomocne. Dziękuję za oglądanie i na razie Wam pa.